Dzień dobry. Gościem I S B News T V podczas Europejskiego Forum Nowych Idei w Sopocie jest pan Dariusz Marzec, prezes P G E.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, dwa dni temu podczas przemówienia otwierającego forum premier Donald Tusk mówił bardzo dużo o energetyce, o roli energetyki w transformacji w ogóle dla przyszłości Polski. Proszę więc powiedzieć, jak pan odebrał to wystąpienie i jak pan widzi rolę największej spółki energetycznej w Polsce w ramach tej całej transformacji i tego procesu.
Bardzo mocne i bardzo merytoryczne wystąpienie pana premiera. To się pojawiło w kontekście bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo fizyczne, bezpieczeństwo związane z migracją, ale bezpieczeństwo gospodarcze polskiej gospodarki. To nieunikniona transformacja energetyczna, która właśnie spowoduje, że polska gospodarka będzie konkurencyjna i że polska gospodarka włączy się w ten europejski nurt energetyki i niskiej emisji związanej z działalnością gospodarczą. No i w tym kontekście morskie farmy wiatrowe, które obok elektrowni jądrowych będą podstawą bezpieczeństwa energetycznego polskiego systemu elektroenergetycznego. Także idealnie wpisuje się to w strategię rozwoju naszej grupy i te projekty, które realizujemy w tej chwili, no bo w maju dwudziestego siódmego roku rusza pierwsza półtora gigowa duża farma wiatrowa, a przygotujemy morska, a przygotowujemy się do kolejnych projektów.
A jaką pan widzi rolę dla spółki w kontekście energetyki jądrowej?
My oczywiście analizujemy, analizujemy wszystkie technologie, które mogłyby być te zeroemisyjne, które dadzą wielkoskalowe zasilenie dla systemu elektroenergetycznego Polski w przyszłości. Na chwilę obecną koncentrujemy się na morskiej energetyce wiatrowej, bo te projekty mamy przygotowane, te projekty mamy w, w, przygotowane pod ich finansowanie i pod ich budowę. Oczywiście analizujemy jeszcze energetykę jądrową, ale na chwilę obecną, na chwilę obecną ewentualne zaangażowanie czy innych podmiotów. Dzisiaj to są Polskie Elektrownie Jądrowe, spółka kontrolowana przez Skarb Państwa, która pierwszą fazę energetyki jądrowej uruchamia w Polsce. W drugą fazę będziemy analizować, ale to jest oczywiście dużo, dużo późniejszy proces.
Czyli rozumiem, że do tego czasu jeszcze będzie ta tradycyjna energetyka oparta na węgiel brunatny, czy widać już coraz bliższy koniec?
Oczywiście to jest proces, oczywiście to jest proces w ramach uruchamiania nowych mocy, zarówno morskich farm wiatrowych, jak i segmentu gazowego. My ponad dwa gigawaty mocy nowych gazowych uruchamiamy, zarówno w Dolnej Odrze, jak i w Rybniku w najbliższych latach. Stopniowo ta energetyka, która dzisiaj jest konieczna, konwencjonalna, która dzisiaj stabilizuje system elektroenergetyczny, no w tych momentach, kiedy nie świeci słońce i nie wieje wiatr. To jest cała jesień, to jest pół roku, to jest pół roku kiedy to wsparcie energetyki konwencjonalnej jeszcze jest potrzebne, ale oczywiście stopniowo ona będzie zastępowana przez te duże projekty zarówno morskie, jak i, miejmy nadzieję, docelowo jądrowe.
A proszę powiedzieć, czy ta inwestycja w energetykę, nazwijmy to ogólnie odnawialną, czy są jakieś plany kolejnych inwestycji, czy to na takie budowę nowych farm, czy ewentualnie jakichś zakupów nowych inwestycji?
My na chwilę obecną do końca tego roku zamkniemy finansowanie i podejmiemy ostateczną decyzję inwestycyjną odnośnie Baltiki dwa, no to jest tylko z punkt, jako nasz udział, jako partnera, bo rozumiem to z partnerem zagranicznym, to jest piętnaście miliardów złotych i to jest w tym roku. Przygotowujemy kolejne co najmniej trzy projekty, które będziemy przedstawiać do aukcji. Mamy zamiar przedstawiać do aukcji w przyszłym roku kolejne trzy projekty na Bałtyku. Na docelowo mamy około siedem giga koncesji na Bałtyku, które będziemy chcieli stopniowo realizować, ale to są ogromne projekty i to jest działanie rozłożone na co najmniej dekadę.
Jak mogą się kształtować ceny energii w przyszłym roku i czy te coraz większe inwestycje w energetykę odnawialną mogą spowodować, że one jednak będą spadać?
Dokładnie rozwój projektów związanych z energetyką odnawialną przy odpowiednim systemie wsparcia przekłada się na niższe ceny energii i to dokładnie widać z naszych modeli rynku energetycznego, że uruchomienie kilku gigawatów mocy na Bałtyku obniża cenę megawattogodziny o kilkadziesiąt złotych na rynku. I mamy takie symulacje, że system wsparcia na przykład w wysokości półtora do dwóch miliardów złotych dla budowy tych farm oznacza kilkukrotny więcej spadek cen energii dla gospodarki, czyli dwa miliardy w systemie wsparcia oznacza osiem miliardów złotych tańsze, tańszą energię elektryczną dla odbiorców, czyli to się po prostu opłaca.
A czy może pan powiedzieć w najbliższym czasie, w przyszłym roku, może w perspektywie trzech lat, jakie są planowane nakłady na tego typu inwestycje przez spółkę?
To są miliardy złotych, bo te nakłady się realizują we wszystkich praktycznie segmentach naszej działalności. To jest dekarbonizacja segmentu ciepłowniczego, o tym trzeba pamiętać, bo tu też odchodzimy od węgla, zamieniamy to na technologie przyjazne środowisku, nisko bądź zeroemisyjne i to jest do trzydziestego roku około dwudziestu miliardów złotych będzie inwestowane, będzie inwestowane przez nasz segment ciepłownictwa. To jest kilka miliardów rocznie w dystrybucję, bo pamiętajmy, że tą energię ze źródeł pogodozależnych trzeba dystrybuować i, i sieć dystrybucji ma nowe całkowicie wymagania w sytuacji dużych zmian, z dużych zmian w ilości produkcji, wolumenie produkcji wynikających po prostu ze zmiany pogody. I to jest kilka miliardów rocznie, to jest kilka miliardów rocznie, około czterech miliardów inwestujemy w sieci dystrybucyjne. No a Baltica po podjęciu końcowej decyzji inwestycyjnej, no to jest kilkanaście miliardów inwestycji w ciągu najbliższych dwóch lat, bo pierwsze, pierwsza moc, która będzie podana do gospodarki, to jest maj dwa tysiące dwudziesty siódmy rok.
Panie prezesie, oprócz działalności czysto biznesowej P G E finansuje także bardzo wiele wydarzeń, czy to kultury, czy to, czy to sportu. Choć jest taki trend, żeby troszkę ograniczać wydatki spółek Skarbu Państwa. Jak do tego odnosi się P G E?
No, to jest tak zwana odpowiedzialność społeczna biznesu. Sponsorujemy czy uczestniczymy w dyscyplinach sportowych, wspieramy najlepszych sportowców, którzy wywalczyli medale na Igrzyskach Olimpijskich ostatnich, ale wspieramy te dyscypliny sportu, które są, które wiążą się z pozytywnymi emocjami, z rodzinnym wyjściem na imprezy sportowe. Takim przykładem jest siatkówka. Siatkówka to wspaniałe wydarzenia sportowe, bardzo pozytywne emocje. Polacy kochają siatkówkę, zresztą po naszych sukcesach na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich i srebrnym medalu olimpijskim. Także sponsorujemy siatkówkę zarówno męską, jak i żeńską, koszykówkę, czyli piłkę ręczną. Te dyscypliny, które, które kreują dobrą atmosferę, które kreują pozytywne emocje, ale też energię żywiołów, czyli te, które są związane z wiatrem i z wodą, bo to jest jakby spójne z naszą strategią, bo jakby odchodzimy od jakby politycznych kierunków wspierania sportu, a bardziej wiążemy to ze strategią biznesową spółki, z tym, czym my się kierujemy biznesowo, czyli korzystaniem z żywiołów, czyli korzystaniem ze słońca, z energii, z wiatru i wody. I to są sporty wodne, to są sporty żeglarskie, kajakarstwo i te dyscypliny, które się wiążą z rodzinną atmosferą, z super przyjaznym, przyjazną atmosferą na, podczas tych imprez sportowych, a to jest właśnie piłka ręczna czy siatkówka i w tą stronę idziemy.
Teraz mi się przypomniało też, nie wiem, czy pan będzie to pamiętał, P G E Narodowy. Kiedy kończy się ta umowa i czy ewentualnie spółka jest gotowa kontynuować?
Ona jest cyklicznie, ona jest cyklicznie odnawiana i na chwilę obecną, na chwilę obecną nie przewidujemy zmian żadnych w tym zakresie.